Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie panny w rozkładzie na luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co dobrego idzie do panien? Panna, panna, proszę bardzo. Co dobrego idzie do panien na luty? Uuu, miotełka. Miotełka, no w miotełce to y, porządkuje się bałagan generalnie y, i to jest taki zwiastun takich dość nerwowych dni, y, konfliktowych, gdzie te konflikty, no właściwie na każdym poziomie można się tego spodziewać, takiego rozedrganego czasu. To jest karta, gdzie ktoś próbuje um, wykorzystać, omu-, obgadać, być nieuczciwym, próbuje ktoś być wobec Was, drogie panny. I jakby rozpoznając osobę czy sytuację, trzeba będzie w lutym pokusić się o podjęcie działań, no właściwie może trochę sprzecznych z Waszym poczuciem, no nie wiem, przyzwoitości, e, dobrych manier i, i krótko mówiąc usadzić taką osobę, pokazać, gdzie jest jej miejsce, tak? No ale to nie obędzie się bez jakiejś takiej słownej szarpaniny, oby tylko słownej. Dobra, zobaczmy, co tarot pokazuje. Teraz bardziej pozytywnie, co Wam zatem sprzyja, drogie panny. Karta sądu i as buław. Jeżeli w lutym oczekujecie wyroków sądowych, to te wyroki będą dla Was korzystne. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, jeżeli um, oczekujecie ogólnie takiego daru od losu w postaci sprawiedliwości stanie się zadość, to w lutym możecie tego oczekiwać. No, myślę, że nie będzie to łatwe i przyjemne, bo karta, karta miotły, bicza, jak zwał, tak zwał, ona właśnie mówi o takim wymiataniu tego, co było dokuczliwe, złe, niefajne. Przy wszystkich sporach administracyjno-prawnych ze wszystkimi urzędami, to będą spory dość intensywne, ale pozytyw jest taki, że będą one wygrane. Poza tym karta sądu Spra- przepraszam, karta sprawiedliwości mówi o tym, że sprawiedliwości w końcu stanie się zadość i dla wszystkich osób, które chciały wyjść z różnych toksycznych relacji, As mieczy mówi, że przyjdą nowe możliwości. Przynajmniej zrodzi się pomysł u niektórych, że istnieje wyjście z sytuacji, że można, że się da, że została wymyślona jakby nowa strategia, bo tu też jest bardzo ważne. As mieczy z kartą sprawiedliwości mówi o, o nowych strategiach, tak? Obojętnie gdzie ta strategia i przeciwko komu ma być stosowana. Może być przeciwko, może no, przeciwko w obronie Was, drogie panny, prawda? Więc jakby ta nowa strategia tutaj jest jakby najba-, na-, bardzo pożądana, a, po to właśnie, żeby odciąć się dzięki energii Asa mieczy od całego takiego, przychodzi mi dno i wodorosty, <laughs> taki, takie powiedzenie, i żeby wypłynąć, prawda? W końcu karta sprawiedliwości to jest karta karmy. Tak musiało się stać, no choć to ciężko przeżyć, tak? Tak musiało się stać. Musiało tak być, taką lekcję, drogie panny, musiałyście przerobić po to, żeby dużo się nauczyć, zrozumieć, nie popełniać tych samych błędów w przyszłości. Właśnie skorzystać z energii myśli, którą daje As mieczy, prawda? Czego zatem unikać i co Wam nie sprzyja w lutym? Um, mm, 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 mm. Nie sprzyjają Wam gwałtowne zakończenia. I teraz jak się to ma do tego wszystkiego, co powiedziałam? E, ano, ja myślę, że to tak się ma, żeby nie unosić się honorem. E, tylko, jak mówi ta karta miotły, powalczyć o swoje. Ten proces zamiatania i czyszczenia, on będzie trudny, ale również w efekcie korzystny. Gdybyście, drogie panny, zrobiły tak, dobra, ciach, kończę to i jakby co, co, jak, o jakimkolwiek końcu ja mówię w tym momencie, bo to może być, nie wiem, wychodzę z pracy, trzaskam drzwiami, koniec, kropka, moja noga tu więcej nie stanie. Zostawiam Ciebie, biorę walizki, nie pokazuj się więcej. Ewentualnie, dobra, nie chcę tego, mi to niepotrzebne, to obejdzie się.
Wszystkie pochopne działania związane z transformacją, prawda? Przekształcaniem czegoś w coś, kogoś w kogoś. A tu należy w asie mieczy właśnie działać zgodnie z planem. Owszem, odcinamy się, ale robimy to jakby na zasadach prawa ogólnie przyjętego, prawda? Prawo, ogól, prawo jest dla panien sprzymierzeńcem w lutym i warto korzystać też z tej energii. Sprawiedliwość. Sprawiedliwości musi się stać zadość. A skoro tak, to nie warto być może z czegoś pochopnie rezygnować. Warto natomiast powalczyć o swoje, bo rezultat dla Was będzie bardziej korzystny. Co jeszcze tutaj? Um, nie kończcie, jeśli mówimy o uczuciach, relacji z osobą skorpion, rak, ryby. Może być to relacja romantyczna, może być to po prostu znajomość, może ktoś być przyjacielem, ale nie sprzyja właśnie też Wam zakończenie tej relacji. Może ta osoba będzie przydatna, krótko mówiąc, pomocna, wspierająca. I jaka jest dla Was rada? Cesarzowa, właśnie. Zadbaj. Zadbaj o siebie, o swój luksus, o swój status, o swój wygląd, o swój stan posiadania. Zadbaj o dzieci też. Zadbaj o to, bo to może cesarzowa dbać o dziecko, no typu człowiek dziecko, tak? Ale również e, cesarzowej dzieckiem może być pomysł, jakaś strategia, e, może być przedsięwzięcie. I taka jest rada. Zadbaj o to. Nie kończ, nie porzucaj tego pochopnie. Co to może znaczyć? Prowadzę sobie biznes, tak? Jakiś tam sobie wymyśliłam biznes. No i jak to na początku, czy tam trudne czasy, ten biznes nie idzie i no mam e, ogromną ochotę powiedzieć, a dobra, koniec, nie, nic z tego nie wyszło. I taka jest energia lutego, prawda? Nie idzie mi, mam z tym przykrości. A tu karty by podpowiadały, um, zastanów się, przeanalizuj, może masz y, nie taki produkt, może zatrudniasz ludzi, którzy kradną, krótko mówiąc, i może masz nieuczciwego partnera biznesowego. Zastanów się i zamiast właśnie pochopnie kończyć, to przejrzyj umowę, zobacz, jakie masz możliwości, wymyśl sobie plan i dopiero wtedy odetnij to, co uznasz, zobaczysz czarno na białym, gdzie jest prawdziwa przyczyna lub kto jest prawdziwą przyczyną, tak? Taka jest rada. Zadbaj o swój interes, zadbaj o swoje posiadanie. Nie oddawaj pochopnie, co tam, nie wiem, kto, kto chce, żeby panna oddała. To, to, to nie będzie korzystne. Zobaczmy zatem, co dla panien w pracy. No i znowu piątka mieczy. No widzisz, widzicie, drogie pany, to jest karta walki. Tu trzeba się pozbyć z grona kogoś, kto nie jest uczciwy. Czyli to, to jest proces. Nie da się po prostu powiedzieć, dobra, bierz walizki, tam wynoś się, nie? Najpierw trzeba by rozejrzeć się, udowodnić, pozbierać jakieś dokumenty, papiery, em, zrobić, no nie wiem, krótko mówiąc, wywiad, mieć coś w ręku, jakiegoś asa w rękawie. I, i co mają wspólnego ta, ta miotła, ten page z tym obrazkiem? No właśnie jest kwestia takiego wymiatania, prawda? Wymiatania. Piątka mieczy w pracy powiedziałabym, że ktoś oszukuje i, i kradnie. Stąd właśnie zadbaj. Zadbaj, zrób porządek, zadbaj, bo jesteś oszukiwana, droga panno. Jeśli chodzi o finanse w lutym, no piątka denarów. No uciekają finanse. Uciekają finanse. Jeżeli, kochani, nie zrobicie porządku, ja, no, ja, ja bym wręcz powiedziała, może to jest do jednej osoby, ale tu należałoby wezwać policję, krótko mówiąc. Zrobić taką interwencję też. To by było bardzo przydatne. Jako podkładka ewentualnie do, do przyszłego, przyszłych roszczeń na przykład, tak? No to ta sfera no, finansowa, piątka, piątka. Piątka, energia piątki to jest, a, to jest, jest taka chaotyczna. Tu dużo się dzieje, czasami aż za dużo i człowiek mm, ma przesyt. No ile można, ile, ile może się kotłować, prawda? Stąd pierwsza karta, karta sprawiedliwości, ona nawołuje do konsekwencji. Jeśli zrobisz jakiś ruch, konsekwentnie idź dalej, nie odpuszczaj, nie daj sobie zamydlić oczu po raz kolejny, tak? Zamiast pochopnie porzucać coś, grzeb, aż się dogrzebiesz do sedna sprawy, żeby ujrzeć to, to, to jądro, to, to, to sedno sprawy. O co tak naprawdę w tym chodzi? Kto lub co szkodzi Wam w lutym? No, pierwsza karta od razu była niełatwa, karta, karta miotły i, i naprawdę poszło po prostu zgodnie. Te karty bardzo ładnie ze sobą współpracują. I tutaj jest, jest rada, zadbaj o swój stan, zadbaj o swoją psychikę, zadbaj o swój wygląd, o swój stan posiadania, o swój projekt zadbaj, o to, co twoje. Troszcz się o to, karm, a to na pewno urośnie. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.